Czas na spotkanie z gościem w studiu Radia 5 Marlena Borowska, śpiewaczka, pedagog, dyrektor trzeciego Międzynarodowego Festiwalu Cantareum. Dzień dobry, witam w studiu po raz kolejny.
Witam serdecznie wszystkich melomanów, słuchaczy Radia 5 i tych, którzy nimi zostaną.
O tym festiwalu, ale też o konopnicjańskich ogrodach sztuki porozmawiamy podczas naszego spotkania. To zacznijmy od Cantareum. 18 maja, 8 dzień grudnia, duży zakres czasowy. Co w najbliższym czasie?
Na tym polegają właśnie zasady trwania tego festiwalu. On jest bardzo rozciągnięty w czasie, rozciągnięty w naszym kraju, także poza granicami Polski. I dzieje się bardzo dużo wydarzeń edukacyjno-artystycznych, ale zaczynamy mocną inauguracją. Pierwszy raz w Suwałkach zostanie zaprezentowana Kaffee Kantate, czyli kantata o kawie. To jest tak przepiękna muzyka, że nie sposób było nie zareagować na te propozycje, które już nam się klarowały w tamtym roku. Ponownie Johann Sebastian Bach, kantata o kawie, 19 maja w niedzielę o godzinie 18 w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej w Suwałkach. Będziemy bardzo, bardzo serdecznie zapraszać, zwłaszcza że jest wstęp wolny.
Kolejne wydarzenia w kalendarzu?
Kolejne wydarzenia, ponieważ to było zwieńczenie, będzie zwieńczeniem kursu, trzeciego kursu wokalno-aktorskiego. Te imprezy nam się narodziły właśnie przy Cantareum. Pierwszy raz przyjedzie do nas profesor doktor habilitowany Jacek Ścibor, który jest zarówno znakomitym śpiewakiem, pedagogiem wokalistyki, ale też cenionym znawcą plastyki ruchu scenicznego. I tego rodzaju wydarzenie również wygeneruje koncerty, czyli zaprosimy Państwa 24 maja na koncert muzyczny Skarby Europy, w którym weźmie udział właśnie zapowiadany przed chwilką pan Jacek Ścibor. Będzie nam towarzyszył profesor Robert Marat. My z uczniem Mateuszem Kozielskim zaprezentujemy część duetów Marii Konopnickiej i Zygmunta Noskowskiego. Natomiast 25 maja uczniowie zaprezentują wszystko to, co przepracowali właśnie z profesorem Jackiem Ściborem. Będzie to koncert promocyjny uczestników pierwszego ogólnopolskiego seminarium plastyki ruchu scenicznego. I tutaj zaprosimy znów do Państwowej Szkoły Muzycznej na godzinę 17.
Kolejne wydarzenia, bo rzeczywiście patrząc na to wszystko, to nie tylko Suwałki, ale wiele innych miejscowości.
Nie.
Gdzie jeszcze koncerty?
Dostałyśmy w tamtym roku zaproszenie z profesor Lilianną Stawarz, znakomitą klawesynistką, na zakończenie cyklu Scena Mistrzów. Jest to wydarzenie, które odbędzie się na filii Uniwersytetu Muzyki Fryderyka Chopina. Jest to filia w Warszawie. Znaczy filia jest w Białymstoku, uniwersytet oczywiście ma swoją siedzibę w Warszawie. Ten koncert wokół muzyki Henry Purcella odbędzie się we wtorek o godzinie 19 na filii UMFC, to jest ulica Kawaleryjska 5.
Białystok.
Białystok, oczywiście, tak, Białystok.
1 czerwca.
A 1 czerwca z kolei powstała taka piękna propozycja, którą zaprezentowali jeszcze w zimę uczniowie. To był koncert muzyki sakralnej prezentowany w Konkatedrze. On się cieszył tak wielkim aplauzem, że myśmy go teraz doposażyli w kilka nowych utworów i będziemy Państwa niezwykle serdecznie zapraszać na 1 czerwca o godzinie 19 w naszej Konkatedrze Świętego Aleksandra w Suwałkach.
Wróćmy do konopnicjańskich ogrodów. Podobno jest sporo, sporo głosów, że trzeba to bardziej promować, o tym mówić, bo nie wszyscy wiedzą, że coś takiego istnieje.
Zatem promujemy i zapraszamy Państwa na koncerty, które również są udziałem konopnicjańskich ogrodów sztuki, które organizuje znana Państwu pani Ewa Maria Stąpór. Ten koncert, który odbędzie się w Muzeum Okręgowym Oddziale Marii Konopnickiej, to jest godzina 18, 22 maja i tam Państwo po raz pierwszy usłyszycie aż 10 duetów, które napisała Maria Konopnicka, a do nich muzykę stworzył Zygmunt Noskowski. To dzieło ukończyli w 1890. Pamiętajcie Państwo, to są jeszcze zabory. Wszystkie teksty przechodziły przez cenzurę i pisali bardzo, bardzo symbolicznie. Zarówno kompozytor przemycał, bo to są piękne tańce polskie, przecudne miniatury, wręcz genialne. My obcując tym materiałem i szykując go dla Państwa, po prostu jesteśmy zachwyceni za każdym razem, że takie piękne propozycje możemy Państwu zaprezentować.
Czyli jest potrzeba dobrej muzyki.
Jest, jest i bardzo mnie to cieszy, ponieważ mamy już Nadkomplety. Bardzo martwiliśmy się po pandemii, co się będzie działo, bo publiczność w maseczkach przerzedzona, my też pełni rozterek, czy wyjść przed publikę w maseczce, czy nie. To już jest za nami, mam nadzieję. I tutaj bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy. Natomiast 23 maja to są urodziny pani Marii i pani Ewa organizuje corocznie koncert w Rozmarino, to jest też godzina 18. Tam uczniowie będą prezentowali przygotowane utwory, nie tylko Marii Konopnickiej, również te, które są pięknymi wizytówkami literatury, muzycznej literatury polskiej i zagranicznej. A koncert kończy się zawsze bardzo pysznie, bo takim tortem, którym jest częstowana publiczność.
Smacznego, no i dobrego odbioru życzymy. Do trzeciego Międzynarodowego Festiwalu Cantareum będziemy na pewno w naszych i wiadomościach, i programie wracali. Dziękuję za spotkanie. Marlena Borowska.
Dziękuję pięknie i zapraszam na wszystkie koncerty. Aktualizacje będą na stronie na Facebooku trzecie Cantareum 2024.
Do zobaczenia na koncertach.